No witam, ja jestem COBRA, to jest pierwszy odcinek z gry ARK Survival Evolved. Zaczynamy naszą przygodę. Postać zostawię domyślną, dlatego że nie chcę, żeby ktoś oglądał tą serię tak jakby niechętnie, bo na przykład zrobiłem umieszczonego karła z przerośniętymi kończynami. Tam już widzę, coś chodzi. Parazaur. Lokację wziąłem do spawnowania domyślną, dlatego że nie chciałbym już w pierwszym odcinku umrzeć kilkadziesiąt razy. Tam coś pływało. Dobra, zbierzemy sobie jakieś pierwsze surowce. O, Oviraptor. Jakby ktoś się interesował, to gramy podczas eventu ARK Fear Evolved, czyli eventu halloweenowego, który się zaczął chyba niedawno. Jak to nagrywam, to chyba tydzień, albo może dwa tygodnie temu. Okej, zrobimy sobie pierwsze narzędzia, żebyśmy w ogóle tu przetrwali. Na poziomie trudności gram normalnym, bo nie chcę być jakiś tryhardowcem, co gra zawsze na, nie wiem, koszmarnym i ma wszystko podbustowane na maksa. Ale też nie chcę grać na najłatwiejszym, bo no, chyba zdał Arka na tyle, żeby nie ginąć tutaj bez przerwy. O, dynie. Te takie jakby ozdoby to też będę zbierał, bo jak sobie będę budował na przykład domek, to mogę nam go ładnie przyozdobić. Ale wielki. Od razu chciałbym chyba włócznie sobie stworzyć, bo wiem, że tutaj na początku chodzą dilofozaury, które no mogą mi zrobić niemałą krzywdę, więc chciałbym mieć coś do obrony. Dobra, chyba starczy, tak. Zrobię dwie od razu. Tam widzę Pegomastaxa, do niego nie chciałbym podchodzić, dlatego że on jest agresywny, ale on kradnie mi przedmioty, więc jakby mi zabrał przykład jakąś włócznię, a w pobliżu byłby jakiś dilofozaur, albo może i więcej dilofozaurów, no to mogłoby się to niefajnie skończyć.
Zbiorę jeszcze trochę fiberu, dlatego że chciałbym sobie jeszcze zrobić takie podstawowe ubrania. Dobra, tyle chyba wystarczy. Mamy włócznie, pochodnie, ognisko. Przydałaby się jeszcze siekiera. Ale to za chwilę sobie odblokuję. O, dynię znowu. Nie wiem, gdzie sobie postawiłem. Na początek tutaj. Dobrze, trzeba coś upolować. Może właśnie tego Pegomastaxa? Nie wiem. O, proca, dobra. Mamy pierwszą broń na dystans. Dlaczego dodaję od razu wszystkie punkty w życie? Dlatego, że życie nam się bardzo przyda i na początku, i w późniejszych etapach gry. Kijów. Więc to życie bez przerwy będzie nam potrzebne i będzie nam go potrzebne bardzo, bardzo dużo. O, oj, oj, tam chodzi Karno. No, chyba nie wiem, czy by chciał tutaj mieszkać, jak na razie. Bo Karno, który się na przykład nie zna na dinozaurach, to Karno to jest bardzo, bardzo niebezpieczny dinozaur, więc abym mógł zrobić jeszcze większą krzywdę niż taki zwykły Dilo na początku. I no, jest to niebezpiecznie. Jest tu bardzo niebezpiecznie. Dynie. Moschops. Moszopsa możemy oswoić pasywnie, więc może tak się go... Rzadki kwiat, dobra, <laughs> nie. Jednak nie. Zależy, co moszopsy chcą do jedzenia. Jeśli chcą jakieś bardzo rzadkie rośliny albo grzyby, więc no to go po prostu nie oswoimy na początku. Jakby chciał na przykład jagódki, no to już prędzej. Ja mam tego. Czy coś mogę stworzyć? Chciałbym to. Proce. Potrzebuję tylko trochę drewna. Starczy czy więcej? Starczy.
Dobrze, mamy. Po prostu strzelamy oczywiście kamieniami. Jeśli ktoś z was by się na przykład nie znał na arku. Co mamy mięso? Mamy. Upieczone. Ten karno mnie naprawdę martwi, bo... No... Trochę się go boję. A ja nie chciałbym już w pierwszych odcinkach umierać. Ryba. O, megalodon. Megalodon się akurat nie boję. Dlatego, że wystarczy sobie tylko ucieknę na ląd, to on już mi nic nie zrobi. No w ogóle dużo jagódek. Wiem, że teraz robiłem głupotę jedząc te białe. Wy pamiętajcie, nie jedźcie białych. Bo białe wam bardzo szybko wyczerpią wodę. Więc no nie opłaca się ich jeść na pewno. Okej, mięso się przepaliły. Ale nie wszystkie. Zaraz będę miał level, to sobie od razu blokuję siekierkę. Po samym kilofem no to zbieram tylko słomę, a drewna no prawie nic. O, dobrze. Energię teraz... A nie, mam toporek odblokowany. Myślę, że nie. Moździerz się nam bardzo przyda. Jakieś pierwsze fundamenty. Zróbmy je sobie od razu i toporek. Okej, to sobie przypnę tu. Bardzo sobie nie wiem, gdzie bym chciał budować. Może gdzieś po tej stronie, bo tutaj jest o wiele mniej agresywnych stworzeń. Może tutaj. Jest płaski teren, to większość fundamentu powinno się zesnapować. Wody nie ma.
Pozbieram się trochę drewna i kamieni, dlatego że muszę stworzyć moździerz, a w moździerzu możemy tworzyć narkotyki, które nam będą potrzebne do oswajania stworzeń. No oczywiście się przeciążyłem. Już to w ogóle jagódki. Słoma aż tyle nie potrzebuję, krzemienia mogę nakopać potem. Mogę chodzić w biarę? Jeszcze nie. No powiem wam, że trzeba będzie trochę dodać punktów do wagi, bo będzie naprawdę nam ciężko. Sam to drewno na razie do ogniska, żebym mógł sobie w międzyczasie piec mięso i jak będę potrzebował, to sobie to drewno wezmę. Dobra, co jest nam potrzebne do zrobienia moździerza? 65 kamieni i skóry. 8. O kamienie będzie spokojnie, bo na plaży jest ich naprawdę bardzo dużo, więc wystarczy, że sobie trochę pochodzę, to już powinienem je zebrać. Nie będę wam już tym zanudzał. Będziecie widzieli teraz na timelapsie, jak sobie będę zbierał te kamienie. Dobra, kamieni nam już starczy. Miałem tu jakąś skórę? Chyba nie. Dobra. Skóry jeszcze muszę pozbierać. Ten kardo chyba się oddala. To dobrze. Ale nie tam nie biegnie, nie. Dobra, już jego kardo zje. Potrzebuję skóry, dobra. Ja wiem, że ty nie uciekniesz, cię mogę sobie poskurować. Jeśli byście chcieli zdobyć dużo skóry, to najlepiej rozkładajcie zwierzęta siekierą, bo siekierą więcej zbieracie skóry niż mięsa, a kilofem więcej zbieracie mięsa niż skóry. Więc macie takie porady ode mnie. To już sobie zgaszę. Mięso się upiekło, albo w sumie niech się jeszcze tam popiecze. Mamy jako dodo. Persystująca sama w sobie w wielu przepisach to jajo zawiera podstawowe wartości odżywcze. No dobra, zjemy sobie. A więc mamy moździerz.
Dobra. A więc jest taki mały progres. Waga. Wagę dużo potrzebujemy. Trochę sobie narkotyki i może ścianę od razu. Kurde, jasno jest, nie widzę gdzie to postawić. Dobra, niech będzie tutaj. Tutaj wstawia się w ogóle narkoberki, które zbieramy z krzaczków i zepsute mięso. A więc jeśli macie dużo mięsa i w ogóle nie potrzebujecie go, to sobie najlepiej rozłóżcie tak między jedną. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Chodź tu, chodź, tu nie uciekaj. Dobra. Jak zaczynacie, to sobie najlepiej to mięso rozłóżcie na dwa. I jedną kupę mięsa usmażcie, a drugą rozdzielcie między wszystkie. I potem te mięsa się będą same siebie psuć, nie tak po kolei, tylko wszystkie naraz. I wtedy będziecie mieli więcej zepsutego mięsa i zarazem narkotyków, żeby oswajać dinozaury. No dobra, ja bym tutaj zakończył na razie ten odcinek. Wiem, że za dużo w nim nie zrobiłem, ale im więcej będę nagrywał, tym więcej będzie do roboty i w ogóle tym więcej będzie do robienia w grze. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i na razie. Pa.